I witam Was w kolejnym odcinku z gry Doom 3. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. Znajdujemy się w laboratoriach Alfa, sektor pierwszy. I idziemy sobie dalej, tylko muszę otworzyć chyba śluzę, bo nie... No nie. Dobra. Znajdź windę osobową do drugiego poziomu laboratoriów Alfa. Okej, to poszukamy. Wiedziałem. Najpierw ty, bo cię widzę. Teraz ty. Kto jeszcze? A, jeszcze jakiś doktorek się tu w kiklu czai. I robole dwa. No i chudy. Chudy jest najszybszy z nich wszystkich. Oj, oj, przykro mi. Mamy wszystkich chyba. Dobra, rozejrzyjmy się tu. Na razie nie będę otwierał drzwi. Na razie się tu chcę rozejrzeć, co tu ciekawego, dobrego jest. Mam nadzieję, że nie jakieś potwory. Się przestraszę. O, mamy leczarkę tak zwaną. O, jakieś pociski. Fajnie. Okej, otwieramy. Tylko przełączę sobie na strzelbę awaryjnie. Oczywiście. I idziemy.
UAC jest dumny ze swojego rejestru bezpieczeństwa.
Do centrum łączności mamy się udać, tak?
Prosimy przestrzegać procedur bezpieczeństwa UAC.
No. Tam co? A tam? Chyba tu się... Wiedziałem. Co za gnoje. O. Płyty pancerza mamy. Ale zdrowia mamy dużo. Aha, o, ty to tam chodź. Pokażę ci coś śmiesznego. Właśnie. Oho. Ta, jasne. Otwieram i kurde. I zgon. To się chyba otworzy. Myślałem, że... Wow! Panie. Co jest? Kurde, cicho gram i nic nie słyszę. Cholera, jak mnie tutaj jakieś zombiaki z kluczami francuskimi atakują od tylca. 24 może być, jednak się cofnę w to życie. A pancerze już mamy full. No szkoda, że zmarnowałem tyle, ale mówię. 500 amunicji mamy do tego? Boże. Kurde, to ja chyba z tego powinienem tylko strzelać. Jak to łuszczyków. Dobra. A tu jest ten chyba fazowy dekonstruktor cząsteczek, coś takiego.
Przez pokolenia ludzkość żyła z perspektywą wyczerpania się zasobów naturalnych.
No właśnie, czy mamy jakieś dyski?
Nasze nowe przedsięwzięcia na planetach takich jak Mars tylko wzmocniły naszą potrzebę znalezienia nowych źródeł metali, paliw kopalnych, pożywienia, wody, a Nawet powietrza,
Nie. Kurde, nie wiem, czy ja go nie zabiję. Nie, chyba nie było go, bo dość dokładnie tam to wlazłem. Albo ślepy jestem. Tu raczej nie wejdę, co? No nie. Jeszcze się w dupę dziabłem.
które wkrótce przyniosą zyski UAC, jej inwestorom i całej ludzkości.
Tu sobie mogę zejść zerknąć.
Sam Mars jest naszym głównym sprzymierzeńcem i kluczem do naszego rozwiązania.
Jeszcze gdzieś? Jeszcze gdzieś jest.
Spójrzcie na jego rozległe pustynie, bogate w naturalnie występujące tlenki żelaza, będące surowcami przyszłości.
No ten fazowy dekonstruktor cząsteczek mam nadzieję się musi udać.
Opracowaliśmy proces destabilizujący strukturę atomową sproszkowanego tlenku żelaza i rozdzielający go na cząstki subatomowe, których potem używa się do tworzenia nowych pierwiastków.
Idę po pociski. I po zdrówko. Okej. Tu jest jakaś szafka. To mu trochę szczękę wyżarło. A tu jest PDA, dobra.
A to dopiero
I co, dysk jakiś zdobyłem? Czyżby? Czyżby, czyżby? Aha, no właśnie. Ale to wiecie co? Tu wam go pokażę.
Przez pokolenia ludzkość żyła z perspektywą wyczerpania się zasobów naturalnych. Nasze nowe przedsięwzięcia na planetach takich jak Mars tylko wzmocniły naszą potrzebę znalezienia nowych źródeł metali, paliw kopalnych, pożywienia, wody, a nawet powietrza. Aby zaspokoić te potrzeby, naukowcy z UAC opracowali dramatyczne rozwiązania. Rozwiązania, które wkrótce przyniosą zyski UAC, jej inwestorom i całej ludzkości. Sam Mars jest naszym głównym sprzymierzeńcem i kluczem do naszego rozwiązania. Spójrzcie na jego rozległe pustynie, bogate w naturalnie występujące tlenki żelaza, będące surowcami przyszłości. Opracowaliśmy proces destabilizujący strukturę atomową sproszkowanego tlenku żelaza i rozdzielający go na cząstki subatomowe, których potem używa się do tworzenia nowych pierwiastków. Niczym dawni alchemicy, fazowy dekonstruktor cząstek umożliwia nam transformację czerwonej gleby Marsa w czyste powietrze, świeżą wodę i paliwo wodorowe, podwaliny trwałego marsjańskiego środowiska przyjaznego człowiekowi. A to dopiero początek. Dalsze badania pozwolą nam stworzyć bardziej skomplikowane molekuły, nawet materię organiczną. Atom po atomie UAC buduje lepszą przyszłość ludzkości.
Tak jest. I kolejne PDA tym razem. Tutaj też sobie odczytamy.
Kyle Berger, jakiś wypadek opowiada.
Dziennik audio Kyla Bergera, kierownika badań projektu PDC. Fazowy dekonstruktor cząsteczek jest już w pełni sprawny, a zebrane dotąd wyniki badań są imponujące. Niestety w zeszłym tygodniu zdarzył się okropny wypadek. Asystent naukowy Patterson kalibrował jeden z emiterów kwarków w komorze. Świadkom wydaje się, że zachowywał się tak, jakby coś widział, jakby coś do niego mówiło i cofnął się wprost w strumień cząsteczek. <laughs> To nie był to przyjemny widok, ponieważ tył jego głowy został oderwany. Żył jeszcze przez kilka minut, choć nie wiem, czy można nazwać to życiem. Świadkowie jednak twierdzą, że jego oczy poruszały się we wszystkie strony. Próbował też coś powiedzieć, ale po utracie tak znacznej części tkanki mózgowej musiały to być wyłącznie odruchy. Z powodu tego wypadku wprowadziłem w laboratorium nowe protokoły bezpieczeństwa, a w jednym z magazynów zgromadziliśmy środki pierwszej pomocy. Magazyn ten ma kod 752. Koniec wpisu.
Okej, otworzymy sobie tą szafkę od razu. 7, 5, no nie był to przyjemny wypadek na pewno. Przynajmniej dla tego technika. No ale panie, co zrobisz? Zdarzają się wypadki. No. Okej. Okej, przeczytajcie sobie i jedziemy dalej z koksem. Co jest? I wszystko tylko po to. Oho. Chodź tu. No. Ty wstaniesz? Otworzymy ten dekonstruktor.
Uwaga! Laser EPD włączony.
Okej. Otworzyłem to i teraz muszę się tam dostać do środka. Co nie będzie śmieszne. Poczekamy sobie. Aż on się wyłączy. Dawaj. Okej.
No, podejdź tutaj na spokojnie. Chodź. Chodź, ziomuś. Tak jest. Nie chcę kogoś ściągnąć bez sensu na siebie. Prawda? Kolejny. Się czaił. No tu nic. Aha. Jakieś kopie zrobiłem. Nie wiem, czy to jakieś znajdźki są, czy co. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem i nie zbierałem tego. Pójdę jeszcze tu. Ale tu nic nie ma. Pusta przestrzeń. Okej, udało się za pierwszym razem. Nawet zgona chyba jeszcze nie zaliczyłem w tej serii. Normalnie jakieś święta. Zawsze sobie poświecę dla pewności. Zaraz się tu pewnie coś otworzy. Tak jest. Chodź tu znowu. Co jest? No. Światło mnie wyłączyli, panie. Oho. Ile? Dwóch to tam. Tam żadna filozofia. Ten się w ogóle wycofał. Taktyczny odwrót zrobił. Nie bardzo mu się on przydał. Tu jest większa przestrzeń, więc o, jeszcze chudzielec jest. No i po chudzielcu. Wejdę tutaj, zobaczymy to. Przynajmniej na razie nie. W takim razie stąd idziemy. Oho. Czemu mam wrażenie, że tutaj impy będą zasrane? I grubas. Zresztą. Wow. To ty mnie tu blokujesz, cwaniaczku. Okej. To jeszcze jeden. Dobra. Tam apteczka, wezmę ją. Gdzie on jest? Nie chciałeś zajść, dziadu jeden. Nie lubię tych ciemności. Też patrzcie, niby te czasy, nie? A latarki dalej w łapach trzeba trzymać. Trochę bieda. Poprawili to w tej wersji BFG, ale ja mówię, ja w nią nie gram, bo ona jest w całości po angielsku i chyba się jej nie da spolszczyć, z tego co wiem. Pięknego strzała dostałem na ryja.
Nie da się jej niestety spolszczyć póki co. W sumie nie będę kupował dwa razy tej samej gry, chyba żeby tylko Resurrection of Evil spolszczyć się dało, ale on z tego co pamiętam w ogóle nie miał chyba spolszczenia. Nigdy. Żadnego oficjalnego w sensie. I chyba nikt się nie podjął nawet, żeby ją spolszczyć. A szkoda. Chętnie bym zagrał. Jack Smith jakiś. Czyli jak to? Jacek? Kowalski? O.
Dziennik audio Jacka Smitha, analityka w dziale zasobów ludzkich, 24 października 2145 roku. Właśnie zapoznałem się z kolejną porcją raportów zespołu naukowego. W tym tygodniu podczas pracy ze sprzętem obrażenia odniosło 5 kolejnych osób. Najpoważniejszych urazów doznał John Hughes, którego ręka została wciągnięta w jeden z układów wentylacyjnych. Dokonywał on jego konserwacji i twierdzi, że wyłączył go, a klucz bezpieczeństwa schował do kieszeni. System włączył się, nie mając źródła zasilania, i poszatkował jego ramię aż do łokcia, zanim ktoś przyszedł mu z pomocą. Poinformowano mnie, że maszyna wciąż działa i nie można jej wyłączyć. Koszt tego wypadku wystarczyłby do podniesienia alarmu, a jest on jednym z wielu. W tym kwartale przekroczymy budżet odszkodowań. Nie jest to mój dział, jednak muszę zakładać, że zostanie przekroczony także budżet na nowe wyposażenie, ponieważ według tych raportów codziennie zdarzają się awarie sprzętu. Proszę o przedyskutowanie tego tematu na zebraniu. Koniec wpisu.
Okej. Jakieś protokoły. No od tych wypadków pewnie, nie? Praca w parach. No. I to tyle. A, ten ogień trzeba wyłączyć.
Wyciek gazu zatrzymany. Ogień ugaszony.
Tam, gdzie żeśmy wcześniej byli, tą strzelbę wzięliśmy, nie? I się cofnąć tam. No to idziemy. Co nas zaskoczy tym razem? Nic? Czemu mam wrażenie, że... Oho. Tak. Zaczęło się robić niebezpiecznie. Wow. Zginął chyba. Zwłoki leżą? Leżą. Czyli zginął. Tam nie będę chyba skakał na razie. Chociaż może tu jaka drabinka. A tu jest drabinka. Dobra, zejdę, tylko żebym się nie zabił. Oho, to już. Ty! Niezły piruecik, kolego. Idziemy.
O nie. Tu może być coś złego. No. Beh. Trochę paskudny widok. Oho, mamy tych. Oni są... Nie lubię z nimi walczyć. Powiem tyle. Trochę ich tu będzie. Trzeba ich uważać. Ale wolałbym z tego jednak. Ze strzelbą z nimi walczyć. Oni są dość szybcy. Nie wiem, co to za mutanty. Ale jedno wiem na pewno. Trzeba ich rozwalić. Okej. Coś nam się otworzyło. Tam nie wejdziemy, bo jest zamknięte. Schodzimy tu. Siema. Teraz tak, tu czy tu? Już nie pamiętam. Tu sobie najpierw wejdę. Nie, tu nic ciekawego oprócz pancerza i tego nie ma. To nie. Cofamy się. Tu po prostu był pancerz i jakieś inne pierdoły. Więc idziemy sobie tu. Jakaś amunicja, pełno trupów. Ogólnie spoko klimat. I zombiaka gdzieś słyszę. To jest. Chwiejnym krokiem do mnie idzie. Mam nadzieję, że z tyłu mnie jakiś nie zaatakuje zaraz. Oczywiście, że zaatakuje. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra, chyba wszyscy. Póki co oczywiście. Tu jeszcze ktoś pewnie będzie. Nie? A tu? Nie, tu już się nie da wejść. Dobra. Natomiast tu jest zamknięte, dobra. To wyciągam moją klamkę i idę. Gincie tam. Panowie. Trochę za dużo tych beczek jak na jednego typa, nie? Potem się ci żołnierze chyba już skończą. Aha. Ach. Kurde. Nie skosił gnojek. Biorę to. No nie wiem, czego się tu pewnie za nami ten imp wyskoczy i takie to będzie chodzenie. Coś tu jest ze schodami? Nie.
Chyba zginął, nie? Idę po tą amunicję. Co tam na dole się ostała po tym kolesiu, co mi dużo życia zabrał. No, mi się wydaje, że to jeszcze nie wszyscy. Może cię jakieś. Pancerz jeszcze tylko kuleje. Co tam tym razem? Nic? Ta nic. Pyk. Robimy kopie zapasowe, bo to ważne. Nie wiem po co. Ale ważne. Wow. Gdzie? Dziad. Pazerny. Tu jest jakiś pancerz, ale to dość duży. Lepiej chyba go zostawić. No i drabina się spierdzieliła ze stanowiska. Czemu mam wrażenie, że tutaj będą żołnierze? Czy nie będą? Co jest? Chodzić nie mogę. Ilu ich tam jeszcze? Dobra. Strasznie dużo dymu to dziadostwo generuje. Jak rzuci. I czasem ich nie widzę po prostu. Mówię, to jest kwestia przestawienia się. Oho. Wiedziałem. Gdzieś jeszcze jakiś jest. Myślałem, że mi od dupy strony chce zejść, ale nie. O, słyszę, patrz, ciągle gdzieś dziady. Tu pewnie są, ale zobaczmy tu. No właśnie. Wow. Aj, zdążył mnie trafić. Nie udawaj, że pracujesz, wszystko widzę. No. Zgon. Ty. Oho. Dobra, nieważne, <laughs> idę stąd. No ale tu czerwono.
Co? Przestraszyłeś mnie. Ależ się cieszę, że cię widzę. Myślałem, że jestem sam. Ostatnio było tu cholernie nieprzyjemnie. Hydrokon wysadził obwody i jest niestabilny. Uważaj z tą giwerą, rykoszet w szklane osłony może wysadzić całe to miejsce w powietrze. Spróbuję to ustabilizować. Pójdę do gabinetu naukowego, kiedy przejmę nad tym kontrolę.
Tak?
Jeśli nie uda mi się spowodować, by hydrokon działał na rozsądnych poziomach, nastąpi wybuch.
Dobra. Wierzymy w ciebie, kolego, ale muszę tam przejść niestety. Pyk. O, PDA jest. Fajnie. Na razie się cofnę. Zobaczymy, czy Bernie Lipsitz. A to już wiem, że udać. Nie ma dzienników, ale mamy już przepustkę do tamtego. To Marsidia, kilka browarów. Idę. Przecieki, hydrokonia, właśnie to, co tamten stabilizuje. Nie chcę tu skakać na razie, chcę się przejść tu, żeby ten pancerz 2 punkty sobie odnowić. Świetny deal swoją drogą. O, i właśnie tu się udamy. Gdzie bo możemy. O, coś tu słyszę. A jest. Doktorek. I już. Jakie to twarde, choć. Czy tam była apteczka? Była. No. Oho. Są te dziady. Małe. A to on nie żyje. Jezu, tak się położył, że myślałem, że on jeszcze będzie na mnie biegł. Dobra. Chyba wszyscy póki co. Hehe, co myślałeś? Dobra. Coś ci się chyba pali. Tak mi się wydaje. Tu jest zamknięte, tu jest zamknięte. No ewidentnie ktoś coś wypala, no czuję. Znaczy na podwórku, nie tutaj. Uuu, co my tu mamy?
Bezpieczniejsze światy dla każdego.
Jasne.
Wszyscy toczyli wojnę o
Wszyscy tak mówią. O nie. Tutaj jeszcze mi tu zamknęli, no świetnie. O nie. O nie. Za dużo was tu. Ja nie zginę tutaj. Ej, nie wiedziałem, że oni tak potrafią. Mówiłem, że tu nie zginę. I miałem rację. Znaczy póki co. Ktoś do mnie strzelał. Kurde, tylko kto? Ktoś do mnie strzela. No to z tyłu się jakieś dziady wzięły. No to pięknie. Gdzie? Gdzie mnie tu ginąć? Tam gdzieś była apteczka, nie? Cofnę się chyba.
Gdzie zawsze brakowało wody i paliwa.
Gdzie? Cicho.
Będąc zawsze w czołówce badań naukowych i rozwoju
Tak, jasne. Dobra. Tu było.
każdego.
Pyk, pyk, pyk. Idziemy. Mam nadzieję, że idę w dobrą stronę. Dobra. No, ale to już tak srogo było. Trochę, trochę spanikowałem, nie powiem. Pociski. Widziałem je kątem oka oczywiście. Tu jest zamknięte. Czekajcie. Tak. Jak można windy nie zauważyć. No i co? Laboratoria Alfa poziom drugi w następnym odcinku, także tutaj się z wami pożegnam. Trzymajcie się. I do następnego. Oczywiście zostawię jeszcze to, żebyście sobie przeczytali. I w następnym odcinku zaczynamy te laboratoria wspaniałe, sektor drugi. No. Dobra. Tutaj się z wami żegnam. Może być jakieś gadanie, ale chyba nie. I trzymajcie się do następnego. Cześć.